Danuta Nespiak z domu Janusz. W filmie poznajemy losy dziewczynki Danusi, urodzonej przy ulicy Jabłonowej w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku we Lwowie. Gdy wybuchła wojna, pani Danusia znajdowała się wraz ze swoją przyjaciółką Basią i jej rodziną w uzdrowisku Niemirów Zdrój. Wakacyjny pobyt z przyjaciółmi wspomina z uśmiechem na twarzy. Nic nieświadome dzieci korzystały z ostatnich dni wakacji, wykorzystując każdą wolną chwilę na zabawę. Pani Danuta w filmie dostrzega różnicę w mentalności dzieci w tamtych czasach. W jej odczuciu dzieciństwo trwało znacznie dłużej. Dwunastolatka bawiła się jeszcze lalkami i było to całkiem normalne. pierwszego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do pensjonatu przyjechał po nią jej tato. Zabrał ją do Lwowa, który był już zajęty przez Sowietów. W filmie ciekawe są anegdotki dotyczące Sowietów. Część historii pamięta pani Danuta z opowieści swojej mamy, na przykład, że Rosjanki chodziły do teatru w pięknych koszulach nocnych. W jej odczuciu prezentowały sobą najczarniejsze wyobrażenie Azji. Na Dolny Śląsk pani Danuta przyjechała ostatnim transportem ze Lwowa. Słyszymy w filmie opowieść wyjazdu z wielkiego miasta, które pomimo zniszczeń zachowało nadal swoją niepowtarzalność i monumentalność, do miasta, które przypominało gruzowisko. Wzbudziło to w dorastającej dziewczynie uczucie smutku i pojawił się płacz. Oglądając ten film poznamy też ciekawy wątek, jak wygląda edukacja po wojnie we Wrocławiu oraz możemy posłuchać o wartości Lwowa i jego wkładzie w polską kulturę i naukę. Urzekającym faktem jest to, że język rosyjski nie budził pani Danuty negatywnych emocji. Z wielkim uśmiechem zaczyna mówić wiersz w tym języku. We Wrocławiu pani Danuta skończyła studia na Uniwersytecie Wrocławskim na Wydziale Historii Sztuki. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku współzałożyła Towarzystwo Przyjaciół Lwowa, które istnieje po dzień dzisiejszy. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem była redaktor naczelną pisma Semper Fidelis. Jej zainteresowania naukowe opisane w licznych publikacjach dotyczą historii Śląska i polskich ziem zachodnich.
Urodziłam się w samym środku Lwowa przy ulicy Jabłonowskich dwadzieścia cztery. W którym roku? To nieważne. W każdym razie to było przed wojną, a już wtedy chodziłam do trzeciej klasy. To było tak piękne miasto, takie zaskakujące. Miasto, gdzie każdy czuł się lwowianinem. Ojciec, proszę pani, pracował w administracji Wielki Dworzec Kolejowy, nadzór techniczny nad, nie wiem, tam był asesorem, nie wiem jak to jest, kolejarzem, no <laughs> jak to powiedzieć.
Wybuch wojny odczułam nie we Lwowie, ponieważ wyjechałam razem z moją koleżanką do miejscowości koło Rawy Ruskiej. Było to uzdrowisko Niemirów Zdrój. Byłam bardzo zadowolona, ponieważ to była dziewczynka, z którą wyjechałam. To była moja przyjaciółka w szkole imienia Konarskiego, do której obieśmy chodziły. trzydziesty dziewiąty rok, była piękna pogoda, jak pamiętam. I w sierpniu wyjechałyśmy z rodziną Basi Pisównej do ich pensjonatu niewielkiego, który mieli w Niemirowie Zdroju. I tam wyjechałam chyba gdzieś w połowie sierpnia, na koniec wakacji. No ale taki wyjazd mnie bardzo, że tak powiem, był dla mnie bardzo przyjemny. Miałam najbliższą przyjaciółkę, miejscowość piękna, lasy, uzdrowisko. I wyjechałam tam, wyjechałyśmy tam. Zawiózł nasz, nie mój ojciec, tylko ojciec tej mojej przyjaciółki. No i zaczęły się piękne sielskie, że tak powiem, wakacje. Pamiętam, że miałam ze sobą jakieś książeczki, lalkę miałam. Bo wtedy dziewczynki były dziewczynkami i to dzieciństwo trwało dosyć długo. I na przykład dwunastoletnie dzisiaj dziewczynki czy dziewczęta, między nami była taka różnica, powiedzmy, nie wiekowa, ale mogę powiedzieć światopoglądowa. Myśmy były jeszcze dziećmi. Wybuch wojny, pamiętam, że nagle się coś stało. Nagle się coś stało, coś się stało, zrobił się niepokój. W tym pensjonacie mieszkało, chyba tam było jakieś siedem pokoi wynajętych. Były też dzieci, rodziny z dziećmi i nagle zrobiło się jakoś tak dziwnie, jakoś niespokojnie. I nagle usłyszeliśmy, że jest wojna. No jak to wojna? No to my wracamy do domu. No tak, będziemy wracać do domu. Potem te pierwsze tygodnie po wybuchu wiem, że było, był jakiś chaos, jakiś niepokój. Coś, coś się zmieniło i zaczęli wyjeżdżać z Niemirowa Zdroju bardzo dużo tych wszystkich urlopowiczów zaczęło wyjeżdżać. Ale potem doszedł zwłaszcza niepokój matki mojej koleżanki. Pamiętam, że płakała, co zrobimy dalej. My jesteśmy odcięte od Lwowa, tu są Niemcy, a tam są, tam jest inna armia. Mój ojciec przyjechał po mnie dopiero pierwszego października, kiedy Lwów był zajęty przez Sowietów. I wtedy zabrał mnie do Lwowa. Ten niepokój, powiedzmy, tych dwóch czy może trzech tygodni w sierpniu Ja nie przeżyłam jakiejś wielkiej, powiedzmy, ja nie widziałam nic okropnego. To znaczy dochodziły słuchy z tych wsi ukraińskich, że Niemcy topią Żydów w studniach na wsiach. To pamiętam. No jak to? Jak to wsadziło? Myśmy się dziwili, jak to topią ich w studni. Jak to jest? A jak przyjechałyśmy do Lwowa, to była jedna ogromna radość i płacz mojej matki. To pamiętam, jesteś. Przyszedł, przyszło ogromne zdziwienie, ogromne zdziwienie, że ta armia wyglądała nieraz jak gromada śmierdzących jakimś wstrętnym dziegciem. I oni nosili takie, takie czapki niebieskie i mówiono, że w tych czapkach są wszy. Oni przynieśli strasznie dużo brudu, chorób. Oni nie wiedzieli, jak się zachować w łazience, bo oni się myli w klozecie. Oni myśleli, że to jest do mycia. Do tego stopnia. A pamiętam, że mama się śmiała, że te Rosjanki, w Lwowie było takie miejsce, dawna żydowska dzielnica, Krakidały, i tam powiedzmy trzeba było z czegoś żyć. I tam się wynosiło najcenniejsze rzeczy, bo przyjechały, za tym wojskiem przyjechały rodziny rosyjskie. I one wykupywały dosłownie wszystko. I mama twierdziła, że nawet do teatru te Rosjanki chodziły w koszulach, pięknych nocnych koszulach, które sobie kupowały jako sukniach wieczorowych. To się powtarza w innych relacjach, że oni spotkali świat, który był światem europejskim, a oni przedstawiali najczarniejsze, najczarniejsze wyobrażenie Azji, naprawdę. Sowieci potrzebowali uwiarygodnienia swojej wielkości, tak? Sowieci mają, powiedzmy, szkoły były otwarte, uniwersytet był otwarty, no ale to było tak indoktrynowane ideologią komunizmu, że trudno na przykład nauki humanistyczne, mimo że byli, byli twórcy, którzy pisali wtedy. To, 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 nie jest, to nie jest nauka taka czysta, piękna i niezafałszowana. To, co powiedzmy mamy w spadku po tym okresie sowieckiej okupacji Lwowa, kiedy uniwersytet i politechnika była czynna. Ale to nie to, bo tam propaganda i powiedzmy ta filozofia Marksa, Engelsa przenikała nawet do nauk eksperymentalnych i biologicznych. <laughs> Na pewno.
Pamiętam, że ja miałam w klasie, w tej mojej klasie w szkole powszechnej, ja miałam, powiedzmy, Polek było najwięcej, potem były Żydówki i było kilka Ukrainek, tylko kilka. Ale powiedzmy, między nami, no może dlatego, że <laughs> byłyśmy w końcu dziećmi, tam nie było tych antagonizmów typu etnicznego. Tam może był pewien dystans, może do, może do Ukrainek, bo się mówi, a wiesz co, ta Sawicka to jest Ukrainka jednak. Po co ona przyszła do naszej szkoły? To pamiętam. Ostatnim, jednym z ostatnich transportów jechaliśmy już na Dolny Śląsk, ekspatriacja. I proszę sobie wyobrazić, że jak ja zobaczyłam te rozwalone domy naprzeciw dworca na Odrze, zaczęłam, pamiętam, zaczęłam płakać. Zaczęłam strasznie płakać. Wyjechałam z miasta, które było takie sponiewierane, ale to było dalej wielkie miasto polskie, do takich gruzów. I to było dla mnie wstrząsające, naprawdę tak. Ja miałam dobre przygotowanie, bo ja chodziłam, było tak zwane tajne nauczanie przecież młodzieży. Niemcy zamknęli szkoły, a rosyjskie były, no, powiedzmy, no powiedzmy, to co było dobre. Nauczyłam się trochę poezji rosyjskiej, Puszkina. Zresztą ten literacki język rosyjski, on nie budzi we mnie, jakby to powiedzieć, nie budził we mnie agresji. Oniegin, ja skrywać nie stanu, bezumno ja lubię Tatianu. No piękno przecież, to wiesz co to jest. Więc po prostu, ale we Wrocławiu przez to, że tu wyszłam za mąż, tu się urodziły moje dzieci, moje wnuki też. I po prostu to miasto jest mi bardzo drogie. Ja właściwie siedzę okrakiem na dwóch miastach, Lwów i Wrocław. Fenomen tego miasta polega na tym, że jest niewymienialne za żadne. Ma tak ogromny wkład w naukę i kulturę polską. Polska kultura i nauka nie istnieje bez biografii Lwowa.
Lwów nie stracił wiele, jeżeli chodzi o bombardowanie. I Niemcy bombardowali, i Rosjanie bombardowali. Ale stratę w jego materii, że tak powiem, kulturalno-naukowej i ludzkiej. Proszę pamiętać, że Niemcy bardzo z trzeciego na czwartego lipca poszło, że tak powiem, poszła elita polskich profesorów akademickich uczelni Lwowa. Politechnika, uniwersytet. To są straty nie do, nie do odrobienia. Nie do odrobienia. Ci ludzie byli w pełni sił twórczych. Mówię tutaj o wymordowaniu profesorów lwowskich na Wzgórzach Wuleckich. Mogli byli jeszcze bardzo wiele stworzyć w dziedzinie nauki, w dziedzinie kultury. Więc to trudno dzisiaj, no może powiedzmy, dzisiaj jest tak ogromny postęp nauki, że może to się jakoś w pewnym sensie wypełni. Jako miasto, przez to, że ono było właściwie, można powiedzieć, nie tylko trójetniczne. Polacy, Żydzi, Rusini. Ja wolę mówić Rusini niż Ukraińcy. Ale mieliśmy wspaniałych Ormian. We Lwowie byli Ormianie, mieszkali Ormianie. Tam była siedziba archidiecezji obrządku ormiańskiego. Była wspaniała postać arcybiskupa Teodorowicza, który nie tylko miał w sobie ten spadek tej wielkiej kultury Armenii, ale to był bardzo wielki patriota. Bardzo wielki patriota polski. Może tutaj ta krzywda sięga, może oni mają poczucie krzywdy wówczas, kiedy, kiedy nie mieli możliwości po walkach o Lwów w dziewięćset osiemnastym roku mieć jakiś fragment niepodległego swego państwa. W końcu to jest naród bardzo stary, o własnej kulturze. To księstwo Włodzi- halicko-włodzimierskie, na obszarze którego był ten pierwszy ruski Lwów, no, Nie zrealizowało tego marzenia, że w końcu Lwów może być siedzibą ich niepodległego państwa. Ten niedosyt braku niepodległości spowodował, myślę, pewną wrażliwość czy pewną skłonność do, do tego, że oni poszli na propagandę i filozofię, która była bardzo inspirowana naprzód przez Austriaków, a potem przez Niemców. W końcu to była sensu stricto filozofia faszystowska. Z moich koleżanek Żydówek tylko jedna ocalała. Tylko jedna. Spotkałam się z nią, ojej, spotkałam się z nią chyba, chyba, zaraz, kiedy? W Krakowie przypadkiem. Po wojnie to ja wiem, ile to był, który to był rok. Pięćdziesiąty. Jedna. Getto lwowskie. Tam nikt nie ocalał prawie.